Początek plus polska. Cudowny nastrój. Wyuczajmy wakacyjne słówka. Morę. Morze. Morze. Plaż. Plaża. Słópanki. Japonki Parasolka. Парасоль. Коктейль. Дринк. Морозиво. Лоди. Засмагати. Опалачі. Крем з СПФ. Крем з фільтрем. Плавати. Пливач. Пірнати. Nurkować. Wodna gierka. Zjeżdżalnia wodna. Speka. Upał. Spekotno. Gorąco. świeże powietrza, Świeże powietrze. Ozero. Jezioro. Kupania w ozorii. Kąpiel w jeziorze. Riczka. Rzeka. Kruiz. Rejs statkiem. Gory. Góry. Przyroda. Natura. chodzić w pochód. Wędrować po górach. Werszyna szczyt Perewal, przełęcz. Rozbywaty na met. Rozbijać namiot. Proweststynicz poddzierkamy. Nocować pod gwiazdami. Teple dni, ciepłe dni. Dowiej wieczory, długie wieczory. Wiedpustka w doma, в вдому. Їздити на велосипеді. Їздіть на ровеже. Відпочивати. відпочивати. Робити гріль. Гріловать. Проводити час з родиною. Спензать час з родиною.